Bardzo jesteśmy ciekawi też odczuć jakby wi-, trudno powiedzieć, widzów, widzów, czytelników. Tutaj są autorzy, może autorzy wierszy powiedzą, jak oni to odbierali. Wiersz w kontekście tego, tego murala. Szymek, ty zawsze masz coś do powiedzenia.
A ty zawsze próbujesz czytać z mojej miny, jeszcze zawsze błędnie. Nie, no pomysł mi się oczywiście, że podoba. E, I połączenie jest w niektórych wierszach czytelne, jakby znaczeniowo tego, co jest przedstawione na muralu i tego, co jest zawarte w wierszu. W innych jest to bardziej, bardziej luźne. Ale to też jest jak, jakoś napędzające, bo to jest taki klucz otwarty, że tak powiem. Klucz, który pozwala na bardzo szeroką interpretację.
Zostałem troszkę wywalony do tablicy, więc muszę się tutaj usprawiedliwić, że miałem jeszcze oczywiście takie wyjście, najprostsze. To znaczy ja rzeczywiście mogłem wysyłać autorom te murale i prosić wręcz o napisanie wierszy ilustracyjnych. Co było jakimś tam wyjściem, ale po głębokim namyśle doszedłem do wniosku, że być może dwa, trzy wiersze będą jakoś tam udane, ale reszta najprawdopodobniej nie, bo bardzo rzadko piszemy rzeczy dobre na zadane tematy. Ja na przykład, przepraszam, że znowu o sobie mówię, ale może zdradzę jakąś, jakiś sekret, który ktoś wykorzysta przeciwko mnie, proszę bardzo. Pisałem bardzo kiepskie wypracowania w szkole. Dlatego, że były to wypracowania na zadany temat i ja tych tematów nienawidziłem, nie znosiłem, a musiałem. Wychodziły, te, wychodziły takie sobie teksty. W związku z tym to samo by było z poetami. Tak założyłem i w związku z tym wolałem nawet zaryzykować tekst nieoczywisty, nie narzucający oczywistych skojarzeń, ale w jakiś tam sposób wartościowy, jednak korespondujący, przynajmniej częściowo, z tym tekstem, niż posyłać mural i, i, i prosić o tekst napisany pod mural, bo to prawie na pewno nie byłby dobry, dobry tekst. Niektóre, niektóre wiersze mi się narzucały od razu. Skojarzenie miałem oczywiste. O, tutaj siedzi Kamil Zając, jego wiersz Kilka impresji z Górnej Mongolii. Od razu powiedziałem, tak, ten mural, wiersz Kamila. Do tego murala. Przy innych się męczyłem i szukałem. Przeglądałem pomosty, gdzie były te wiersze drukowane, przeglądałem archiwum warsztatów literackich, te nasze antologie, które tam wydawaliśmy i, i, i naprawdę męczyłem się. A coś musiałem znaleźć, więc zrozumcie też, że tak krawiec kraje, jak mu materii staje. No.
Stąd na przykład wzięło się, tak trochę przez przypadek, dwie osoby są, szkoda, że ich tu nie ma, ale są ze Świdnicy, pani Barbara Elmanowska i, i Tomasz jest? A, to ja bar- bardzo dziękuję za przybycie. I Tomasz Hrynacz, właśnie. Tomasza Hrynacza tu na pewno nie widzę. Napisali fajne teksty pasujące mi pod murale i ja poprosiłem, żeby dali mi te wiersze do tego, do tego albumu. Poza tym doszedłem do wniosku, że nie ograniczajmy się tak do tego Wrocławia i, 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 i wokół Wrocławia też parę miast jeszcze istnieje. A Wrocław powinien odgrywać rolę takiego centrum kultury dla całego Dolnego Śląska, czyli i promieniować na Dolny Śląsk i brać z Dolnego Śląska to, co fajne, to, co wartościowe. I tak to, tak to miejsce wyglądało. No ja po prostu biorę za to odpowiedzialność, za te skojarzenia. Wiem, że to jest duże pole do dyskusji, ale pamiętajmy, że sztuka to odczucie sztuki, odczucie sensu sztuki jest bardzo subiektywne. Ja miałem tylko własną, własny subiektywny osąd i tylko i wyłącznie się na nim mogłem oprzeć i wyszło co wyszło. Moim zdaniem pewnie można by to zrobić trochę lepiej, ale można by też zrobić trochę gorzej.